Wiedeń, stolica Austrii, po raz trzeci z rzędu został okrzyknięty najlepszym miejscem do życia na świecie. Ranking Economist Intelligence Unit, który co roku ocenia jakość życia w 173 miastach na całym globie, ponownie nie miał wątpliwości. Wiedeń zdobył niemal perfekcyjny wynik 98,4 punktu na 100 możliwych. To miasto to coś więcej niż tylko zabytki, muzyka i kawiarnie. To symbol komfortu, stabilności i wysokiej jakości życia. Stolica Austrii błyszczy w takich kategoriach jak opieka zdrowotna, edukacja i infrastruktura, oferując codzienność, która zadowala nawet najbardziej wymagających mieszkańców. Spacerując po Wiedniu, trudno nie zachwycić się jego unikalnym charakterem. Od majestatycznych pałaców Habsburgów, przez katedrę świętego Szczepana, po dziedzictwo muzyczne Mozarta i Beethovena. Miasto harmonijnie łączy historyczne piękno z nowoczesnością. Życie płynie tu spokojnie, w rytmie doskonale zorganizowanej komunikacji miejskiej, zielonych parków i kultury na najwyższym poziomie. Regularne wydarzenia kulturalne i łatwy dostęp do edukacji sprawiają, że mieszkańcy czują się tu jak w domu. Wiedeń to również miasto, w którym przyszłość spotyka się z przeszłością, tworząc przestrzeń idealną dla rodzin, studentów i osób ceniących sobie spokojne życie w wielkiej metropolii. Oczywiście nawet tak idealne miejsce ma swoje wyzwania. Wiedeń zmaga się z rosnącymi cenami życia, a brak dużych wydarzeń sportowych obniżył jego ocenę w kategorii kultura i środowisko. Niemniej jednak dla wielu mieszkańców to drobiazgi, które bledną przy niekwestionowanych zaletach. W szerszym kontekście Europa Zachodnia, choć dominuje w rankingu, odnotowuje spadek stabilności wynikający z częstszych protestów społecznych i rosnących kosztów życia. Jednak Wiedeń to nie jedyne miasto, które w tegorocznym zestawieniu zasłużyło na wyróżnienie. Na podium znalazły się także Kopenhaga i Zurych, miasta znane z wyjątkowego standardu życia. Duńska stolica to przykład ekologicznej urbanistyki, gdzie rower rządzi na ulicach, a mieszkańcy żyją w harmonii ze środowiskiem. Z kolei Zurych z malowniczymi widokami i silną gospodarką łączy luksus metropolii z bliskością natury, przyciągając zarówno rodziny, jak i międzynarodowe korporacje. Nie zabrakło również miejsc spoza Europy. Australijskie Melbourne i Sydney zachwycają pięknymi plażami, życiem kulturalnym i przyjaznym podejściem do mieszkańców.
Kanada również może się pochwalić swoimi perełkami. Calgary i Vancouver to miasta, które łączą imponującą infrastrukturę z różnorodnością kulturową i spektakularnymi krajobrazami. Te miejsca udowadniają, że wysoka jakość życia nie jest ograniczona do jednego kontynentu. Podsumowując, ranking Economist Intelligence Unit pokazuje, że idealne miejsce do życia to nie tylko kwestia luksusu, ale przede wszystkim harmonii między urbanizacją, kulturą i naturą. Wiedeń, choć lider zestawienia, to tylko jedno z wielu miast, które oferują mieszkańcom niemal doskonałe warunki. Wspólnym mianownikiem dla najlepszych metropolii jest umiejętność stworzenia przestrzeni, w której ludzie mogą żyć zdrowo, bezpiecznie i komfortowo.